Hej jak hej, siana lna, trzeba siana wam. Więc zadzwońcie do nas proszę, gdyż potrzeb siana.
Zadzwoń sześćset sto sto. Siano na święta to jest to. R R S O osiemdziesiąt procent.
Hity Stokrotki. Z aplikacją szynka wieprzowa czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Kawa rozpuszczalna Tchibo dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I duży miód wielokwiatowy dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Stokrotka. Ekstra aplikacje mamy.
Zacznij swój dzień z Centrum, które zawiera sto procent dziennego zapotrzebowania na kluczowe witaminy. Centrum to jedyna tak kompleksowa formuła dopasowana do Twoich unikalnych potrzeb. Przejmij kontrolę, aby każdego dnia powiedzieć mamy to!
Kubuś Baby. Sposób na wygodę, smak i bezpieczeństwo. Kubuś Baby. Mamy Sposoby na maluchy.
i taty.
Czy to kurczak? Bataty? Cezar Natural Goodness. Za jakież to zasługi? Hmm? W sumie przesiedziałem pięćdziesiąt siedem odcinków z rzędu. I dorabiam jako trener personalny.
I nie zapominajmy o występach gościnnych. Wspaniałe jedzenie dla wspaniałych przyjaciół. Cezar. Poczuj wspólną radość.
Zosia ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Antka dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Numer jeden na kaszel suchy i mokry.
Wydaje ci się, że hemoroidy masz już za sobą. Ale hemoroidy mają to do siebie, że lubią nawracać. Powodem są osłabione żyły. Jest na to sposób. Tabletki doustne Proctohemolan Control. Proctohemolan Control wzmacnia żyły od wewnątrz i działa na nie ochronnie. Siedem dni kuracji Proctohemolanem Control wystarczy, by hemoroidy nie nawracały. Proctohemolan Control. Bez hemoroidów na długo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Chcesz coś dobrego na zatoki?
Renopuren Zatoki Hot. Wystarczy rozpuścić saszetkę w gorącej wodzie i wypić. Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok, rozgrzewa oraz korzystnie wpływa na komfort oddychania. Dobre? A do tego Renopuren wspomaga odporność i utrzymanie zdrowych zatok. Zawiera wyciągi roślinne, witaminę C i cynk. Suplement diety Renopuren dla zdrowych zatok. Dostępny także Renopuren Zatoki Hot. Bez cukru.
O, pyszne! Ale będzie ciężko na żołądku. Wygląda wspaniale. No tak. Gazy. Torcik. Rewelacja. Ale wiadomo, przytyję.
Dlatego sięgnij po Trawisto Slim. Dzięki zawartym składnikom wspomaga prawidłowe trawienie, a do tego wspiera redukcję masy ciała i utrzymanie smukłej sylwetki.
Dzięki Trawisto Slim nie muszę sobie niczego odmawiać.
Trawisto Slim. Trawisz to i dbasz o linię.
Kaśka, to ty? Ledwo cię poznałem.
Ale schudłaś. Stosujesz jakąś dietę?
Nie, stosuję świetne tabletki na wątrobę. Hepaslimin. Wątroba spisuje się wspaniale. Żadnej diety nie potrzebuję.
O, ale Hepaslimin wspomaga również utrzymanie szczupłej sylwetki.
To tylko taki słodki dodatek. Przecież ja nie muszę się odchudzać.
Pewnie, że nie musisz.
To ja też zacznę stosować Hepaslimin.
Chcesz mieć słodkie życie bez diety?
Chcę mieć zdrową wątrobę.
Hepaslimin. W trosce o wątrobę i smukłą sylwetkę.
Joho! Znaleźliśmy skarb!
To setki pereł, pani kapitan! Zabierzmy je na pokład!
Podnieść żagle! Odpływamy! Kierunek wir!
Odżywcze i pyszne. Płatki śniadaniowe Nesquik. Wspaniałe dni zaczynają się o poranku. Graj o rodzinne nagrody inspirowane Monopoly w loterii płatków śniadaniowych Nestle.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me and I'm certain that it's To be a cat.
Felix! Wypróbuj zupy Felix w przepysznym rosole. Purina.
Wyobraź sobie sport, którym pasjonują się niemal wszyscy, emocjonujący bardziej niż rzuty karne, różnorodny jak zagrania Roberta Lewandowskiego.
Ale jak to?
W tej dyscyplinie wygraną masz w zasięgu ręki.
Czy już wiesz, jaki jest ulubiony sport Polaków?
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania sto sześćdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Gdzie wielki wybór na święta mam? W Kauflandzie. Od czwartku kabanosy tarczyński Exclusive różne rodzaje pięć czterdzieści dziewięć, a wszystkie makarony Lubella kup dwa, trzeci najtańszy gratis. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
W Lidlu sprzątanie i oszczędzanie w jednym. Ręcznik papierowy Maxi Rolka z kuponem Lidl Plus dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Kapsułki do zmywarki Finish X X L osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kapsułki lub żel do prania Persil X X L sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Empire Monster, diabeł wcielony, zrobił wrażenie.
Skądś znam, skądś znam, skądś znam.
O, lutnia czy mandolina?
Fachowy.
Jest moc. Tysiąc, tu i teraz. Możemy się jeszcze potargować?
Nie. Ja też chcę go mieć. Piękne rzeczy są drogie.
No jestem rozemocjonowany.
I tysiąc pięćset.
Serce by im pan złamał.
Daj pan spokój. Trafiła kosa na kamień.
Łowcy skarbów. Kto da więcej? Dzisiaj od osiemnastej. W czwórce.
W przypadku pani Kalickiej doszło do zatrucia jakimś środkiem usypiającym, ale w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć, co to było.
Ja muszę znaleźć Van Gogha.
To on panią znajduje. Na tym to polega.
Ty jesteś Jagiełło?
Tak.
Hej! Jakby co, to jestem do dyspozycji. Po ostatniej akcji z moją córką nie ufam pani.
Jak się ma nasz policjant?
Dobrze się ma.
Sprawiedliwi. Wydział Kryminalny. Dzisiaj o dwudziestej. W czwórce. Legendarny skarb czeka na tego, kto ma odwagę ruszyć w nieznane?
Słyszałem o wyspie piratów. Wkładałem pomiędzy bajki stosy czaszek, rafy, kości topielców. Skarb jest nasz.
Przygotujcie się na wielką morską przygodę.
Kieruje się na cieśninę krętaczy. Chce nas wciągnąć na mieliznę.
Wyspa Piratów.
Zapamiętają cię w tym mieście.
W niedzielę o czternastej trzydzieści w czwórce.